Dzień dobry, panie burmistrzu. W ostatnim czasie nasi mieszkańcy bardzo się uaktywnili, w związku z tym zadam dzisiaj panu 13 pytań. Pierwsze z nich. Panie burmistrzu, chciałbym się dowiedzieć, na jakim etapie jest sprawa ustawienia koszy na śmieci na ulicy Czesława Miłosza. Z pana ust kilka miesięcy temu padła deklaracja, że się one tam pojawią, a póki co ich jeszcze nie widzę.
Ulica Czesława Miłosza jest ulicą nieutwardzoną, na takie kosze nie stawiamy, dlatego dziwi mnie stwierdzenie, że z moich ust padła kiedyś taka deklaracja, czy parę miesięcy temu. Tam, gdzie są chodniki, gdzie ludzie chodzą po to, żeby dzieci mogły wyrzucić te przysłowiowe papierki po lodach czy po cukierkach, to tam stawiamy kosze. Natomiast na ulicy, gdzie formalnie nie ma przejścia jako takiego, to nie widzę takiej potrzeby i nie wierzę też w taką deklarację, że kiedykolwiek taką składałem. A koszy po to, żeby ktoś się mógł pozbyć śmieci komunalnych, nie ustawiamy.
Drugie pytanie. Panie burmistrzu, na ulicy Wojska Polskiego za kamienicami na wylocie do Dąbrówki już jakiś czas temu została wyremontowana droga. Teraz tamtejsi mieszkańcy dostali jeszcze miejsca parkingowe przed kamienicą. A co z mieszkańcami kamienicy przy ulicy Gdańskiej? Za budynkiem droga wygląda fatalnie, a po opadach deszczu nie da się tamtędy przejść. Ponadto przed kamienicą też jest dużo miejsca, aby powstał parking. Czy na takie udogodnienia zasłużyli tylko mieszkańcy, którzy mieszkają przy głównej ulicy?
Zasłużyli mieszkańcy całego miasta, czy wręcz całej gminy i oczywiście wykonujemy tam, gdzie jest wola, rozmowa ze strony wspólnot, które na danym terenie jakby zarządzają, czy mieszkańców, którzy mają tam też swoje lokale. I do tej pory, jeżeli chodzi o ulicę Gdańską, zresztą podobnie i Bydgoską, takiej aktywności nie było, nikt się tu na tyle nie uaktywnił, żeby po prostu o tym rozmawiać. Te tereny, czy te miejsca, ten grunt za budynkami był utwardzany wspólnie, czyli tam po dogadaniu się ze wspólnotą, zarządzającymi wspólnotami, wtedy takie tereny były utwardzane. My jesteśmy gotowi do takich rozmów. Jeżeli taka wola będzie i chęć współpracy, wykonania wspólnie takich zadań, to oczywiście wykonamy. Natomiast parkingi przy drogach to oczywiście w ramach remontów dróg też są robione, natomiast nie wszędzie właścicielem tego gruntu jest gmina, czy w przypadku Wojska Polskiego powiat, a więc wtedy na prywatne tereny też nie wchodzimy i nie wiem, ad hoc sobie wykonujemy jakiś tam parking. Wtedy też trzeba na ten temat rozmawiać.
Trzecie pytanie. Czy można odkupić od gminy kostkę z rozbiórki chodników?
Nadmiar kostki oczywiście w pierwszej kolejności jest ona wykorzystywana i przekazywana do naszych jednostek pomocniczych, czy to na obiekty sportowe, czy kulturalne i tam w pierwszej kolejności. Natomiast ten nadmiar, jeżeli jest więcej, to oczywiście też sprzedajemy, tylko że sprzedajemy lub przekazujemy na utwardzenie terenów przyległych do nieruchomości gminnych, czy to do chodników, czy ścieżek rowerowych naszych. Natomiast nie prowadzimy tu sprzedaży takiej, no market jakiś tam, jak market, nie, że można sobie, nie wiem, zamówić ileś po to, żeby gdzieś później ona służyła, nie wiem, celom zarobkowym, że albo odsprzedaniu, albo układania, czy przez firmę u kogoś tam prywatnie jakieś tam świadczenia takich usług. Natomiast tam, gdzie mieszkańcy potrzebują na styku z naszymi, to jak najbardziej proszę takie podania składać. Te wnioski są rozpatrywane i wtedy przekazujemy.
Czwarte pytanie. Witam. Czy można wybudować plac zabaw dla dzieci w okolicach Jeziorka Koźlarskiego?
Można, tylko że na razie nie ma takiej potrzeby ani możliwości, bo wybudować plac zabaw to jest jedno, a go utrzymać, dbać o niego, otwierać, zamykać to drugie i wtedy nie za bardzo widzę taką możliwość, kto by miał to robić.
Piąte pytanie. Panie burmistrzu, w ocenie niektórych mieszkańców wyjazd z drogi przy kościele utrudniony jest przez barierki lub kościelny mur. W związku z tym może warto byłoby zastanowić się nad utworzeniem drogi jednokierunkowej od ulicy Długiej w kierunku ulicy Topolowej. Moim zdaniem barierki usprawniają przejazd i wstrzymują przechodzenie pieszych przez środek skrzyżowania dróg.
Ten temat właśnie zasłaniania jej przez mur kościelny, niebezpieczne, że to niebezpieczne skrzyżowanie wyjazdów, był już poruszany. Komisja Bezpieczeństwa się tym zajmowała. Przypomnę, że ta komisja działa przy staroście świebodzińskim w naszym wypadku i komisja nie potwierdziła takich, no, jakby tych problemów. W związku z tym nie było żadnych zaleceń typu zrobienia czegokolwiek z tym skrzyżowaniem. Stwierdzono, że jest ono bezpieczne, tylko trzeba po prostu się bezpiecznie na nim zachowywać. Każdy, kto ma prawo jazdy, potrafi prawidłowo korzystać z tych uprawnień. Nie ma tu problemu z poruszaniem się.
Szóste pytanie. Witam, panie burmistrzu. Odnosząc się do ostatniej pana wypowiedzi dotyczącej zakazu na ulicy Zbąszyńskiej, muszę stwierdzić, że nie zgadzam się z panem. Sam jestem mieszkańcem tejże ulicy. Garaż mam usytuowany od strony ulicy Zielonogórskiej, jednak tam przez wertepy nie da się w ogóle jeździć. Stąd większość z nas zostawia auta na ulicy. Ponadto nadmieniam również, że być może dałoby się przejechać na Zielonogórskiej tak zwanym bokiem, gdyby nie pewien pan, który na drodze przed domem postawił słupki.
Znaczy nie rozumiem za bardzo stwierdzenia, nie zgadzam się, bo z czym, nie? Ja wyraźnie na ten temat ulicy tej Zbąszyńskiej ostatnio się wypowiadałem. Została przeprowadzona ankieta, na 52 wysłane ankiety, zaledwie 15 się odniosło w ogóle do tych ankiet. Z tego tylko 12 widziało problem z poruszaniem się po tej ulicy, a 40 nie ma z tym jakby problemu. Nie? W związku z tym też postanowiłem skierować, że tak powiem, temat dalej na Komisję Bezpieczeństwa naszej Rady Miejskiej Porządku Publicznego i po prostu ta komisja się do tego odniesie, a więc nie za bardzo rozumiem, z czym się nie zgadzamy, z tym, że to zostało skierowane, czy na komisję, żeby się zajęła dalej tematem, czy No, nie rozumiem, że tak powiem, tej wypowiedzi. Jest to temat, który dalej będzie załatwiany przez naszą komisję, naszej rady i zobaczymy, jakie wnioski ta komisja wyciągnie.
Siódme pytanie. Panie burmistrzu, czy istnieje możliwość zagospodarowania terenu między Intermarché a firmą Maxi House w miejscu, gdzie strażacy tankują auta wodą? Teren jest zaniedbany, zachwaszczony i służy jako miejsce do wyprowadzania psów. Myślę, że gdyby utwardzono ten teren, np. kostką pozyskaną z remontu ulicy Wojska Polskiego, to ułatwiłoby to pracę naszym strażakom, która i tak jest trudna.
Teren, o którym mówimy, nie ma tam własności gminnej poza drogą i pasem drogowym, więc to musimy rozeznać, czy w ogóle, bo ta sieć hydrantowa jest siecią Intermarché. My tylko, że tak powiem, tak z dobrej woli też Intermarché, czy właścicielki Intermarché korzystamy z tej wody, czyli też korzystamy z prywatnego terenu. No i to utwardzanie prywatnego terenu to jest inna procedura, ale jest to jakiś pomysł, podpowiedź. Rozeznam temat, na ile możemy tam wspólnie coś zrobić i ułatwić, że tak powiem, życie strażaków. To wtedy to po prostu będzie możliwe i wtedy możemy to wykonać.
Ósme pytanie. Panie burmistrzu, jaki jest w końcu status terenu przed wejściem na dworzec kolejowy? Czy jest to parking, czy zatoczka, gdzie można zatrzymać się na chwilę, by wypakować bagaże lub pójść do bankomatu? Czy auta służbowe kolei mają prawo blokować dojazd do mieszkań w budynku stacji? Przez tak bezmyślne parkowanie aut nie można nawet blisko mebli podwieźć.
Ten temat też już był poruszany. Zresztą na sugestię mieszkańców oznakowanie zostało tam zmienione. Dzisiaj na tym obszarze jest tylko jeden znak, a mianowicie zakaz postoju, czyli można się zatrzymać. Jeżeli nie ma wpisanych minut, to przypomnę, jeżeli ktoś kodeksu tak do końca nie zna, że to jest minuta, czyli na minutę można się zatrzymać, ale właśnie żeby wysadzić pasażera, natomiast już do bankomatu nie, ponieważ znak postoju, z mojej wiedzy, jaką ja posiadam, to mówi o tym, zatrzymaliśmy się, ale siedzimy za kierownicą. W każdym innym wypadku jest to mandat, jest to karalne. Dotyczy to również oczywiście pracowników PKP. Policja, myślę, że prędzej czy później zauważy ten problem, że ewidentnie łamią przepisy w tym obszarze, przepisy obowiązujące w tym obszarze.
Dziewiąte pytanie. Panie burmistrzu, czy istnieje możliwość zbudowania wzdłuż stadionu w Zbąszynku parkingu takiego, jak obecnie budowany jest na ulicy Wojska Polskiego? Myślę, że pozwoliłoby to na stworzenie miejsc, np. dla autokarów, by nie stawały na drodze oraz miejsc dla osobówek, gdy są większe imprezy sportowe.
Wzdłuż stadionu przewidziane są parkingi, one będą zbudowane, ale są one będą wykonywane razem z salą tą sportową, środowiskową, która tam na obszarze między kortami a stadionem ma być wybudowana. I dopiero w tym czasie również będzie zagospodarowany ten teren, czyli też wtedy powstaną i parkingi dla samochodów osobowych, i dla autobusów, i rzeczywiście wtedy autobusy te dzisiaj parkujące wzdłuż drogi będą mogły się tam na tych zatoczkach schować.
Dziesiąte pytanie. Panie burmistrzu, dlaczego w parku, czy raczej na skwerku przed dawnym sklepem 1001 drobiazgów są wymienione nowe ławki, z których głównie korzystają alkoholicy, podczas gdy na przykład przy lokomotywce są stare ławki, a korzystają z nich osoby starsze bądź kobiety z dziećmi?
Ławki wymienione na tym skwerze były w ramach projektu właśnie porządkowania czy remontu ulicy Wojska Polskiego. Ten skwer wchodził w ten zakres i dlatego też tam zostały postawione nowe ławki, które ten projekt jakby przewidywał. Natomiast jeżeli chodzi o problem z osobami nadużywającymi alkohol, to mamy go i na tym skwerku, i przy lokomotywce. Takie osoby wszędzie się znajdują. Zresztą sam obserwuję, że osoby starsze również na tym skwerku, na tych nowych ławkach siadają. Natomiast działa tu jednak zasada taka, kto pierwszy, ten lepszy w cudzysłowie. No, niestety mamy problem z osobami nadużywającymi alkohol i one się wszędzie rozsiadują. Również siedzą, nie wiem, przy poczcie na tym skwerku, w parku, na dworcu, nie, nawet na koszach ulicznych przy samym dworcu, także i na tych nowych ławkach, także to niestety to jest problem inny niż ten związany z jakością ławek.
11. pytanie. Witam. Panie burmistrzu, uważam, że na ulicy Zbąszyńskiej należy wprowadzić zakaz parkowania. Na innych ulicach, np. Kilińskiego, nie było dużego problemu z uporządkowaniem przejazdu. Każdy ma odpowiednio duże podwórko i zagospodarowanie 10 metrów kwadratowych terenu pod auto nie stanowi problemu. Czy musi dojść do tragedii jak przed laty na ulicy Kilińskiego, by coś ruszyło w tej kwestii?
Więc podobny problem jak poprzednio odpowiadałem odnośnie ulicy Zielonogórskiej. Jest to, i tak ja to odbieram i to jasno mówię przed kamerą, że zaangażowanie mieszkańców wszystkich tej ulicy w ten problem jest niewielkie. Skoro, przypomnę, na 52, 15 tylko raczyło, czy widziało jakąś w ogóle wolę czy chęć zabrania głosu w tym temacie i wypowiedzenia się. Dlatego zostawiamy to, jeszcze raz powtórzę, Komisji Rady Miejskiej.
12. pytanie. Panie burmistrzu, jakie będą dalsze losy nieużywanej kotłowni przy ulicy Sportowej?
No jest to własność również nie gminna, tylko spółki ciepłowniczej opolskiej. Wiem, że ona próbowała sprzedawać, teraz wiem, że też są hipoteki na tym i co dalej sobie właściciel zrobi z tym obiektem, nie wiem. Nie jest to, że tak powiem, zadanie gminne. Natomiast my oczywiście ze swojej strony to będziemy robili dalej. Monitorujemy odnośnie utrzymania porządku i czystości. Tu pod tym względem burmistrz ma możliwości działania, włącznie z takimi, że jak na nasze monity nie reagują, możemy to zrobić sami zlecić wykonanie, burmistrz może i później obciążyć po prostu rachunkiem stosownym firmę właściciela tego gruntu.
Ostatnie 13. pytanie. Na terenie gminy funkcjonuje 5 jednostek OSP. Rada decyduje o wysokości wynagrodzenia dla strażaków. Jaka stawka za godzinę została uchwalona na 2016 rok?
Na 2016 rok nie było zmiany stawki. Uchwała ostatnia, jaka była w tym temacie podejmowana, to była w grudniu 2008 roku, czyli od 2009 roku do dzisiaj stawka jest ta sama. Jest to i nie jest to stawka za udział w akcji, tylko jest to ryczałt, który przysługuje jak gdyby ekwiwalent za wyjazdy. Jest to u nas 7 zł, czyli to jest to, co dostaje strażak za godzinę udziału w akcji.
Panie burmistrzu, przytoczyłam już wszystkie pytania naszych mieszkańców, niemniej jednak na koniec przytoczę wypowiedź jednej z mieszkanek. Panie burmistrzu, co prawda to nie pytanie, ale chciałam tylko napisać, że super będziemy mieć teraz główną ulicę, a także parkingi przy niej i przy ulicy Długiej. Wycinka drzew się opłaciła, ludzie niepotrzebnie krzyczeli. Dużo się u nas dzieje, brawo. Czy ustosunkuje się pan?
No, są różne głosy i do mnie różne docierają właśnie i docierały cały czas, od pozytywnych po negatywne. I myślę, że jest to głos tej akurat nie reprezentantki jakby tej grupy, której to się podoba. Zapewne są i ci, którym się nie podoba, ale myślę, że ważne, żeby to poprawiała się jakaś jakość i standard życia na terenie naszej gminy i tak jest, taka jest moja rola.
Bardzo dziękuję za poświęcony czas i wyczerpujące odpowiedzi.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.